Ino mi tam spokojnie. Bo majōm przijś do nŏs goście, żebym jŏ sie za wŏs niy zawstydziyła. Kaziu, Pietrek. A ty, chopie, suchej no, bo ty tak sie lubisz wyrychlić. Wiysz, jak było mōwiōne przez swatōw. Tak, żeby niy było tak, że potym tam co dodajesz, że sie na coś godzisz, bo jŏ słyszałam, że ta Kulawiecka to je takŏ baba chciwŏ, chytrŏ, ôna by chciała, Bōg wiy co, z nŏs skōrã zeżyć.
Ludzie powiedzōm, to sie wcale niy przejmujcie, bo ô kożdym gŏdajōm.
A trzeba.
A ô przybytku choćby i tak było, to głowa niy boli. Niy przejmujcie sie tym.
Jŏ tam ludzkōm gŏdkã jednak lubiã wysłuchać, bo to jŏ niy dōm poniewierać i na jynzyki brać mojij dziochy, bo moja dziocha je nieskazitelnŏ. No.
No mōj Stasiu tyż nikōmu tam nic.
No to mówicie, zarŏz terŏ po wykopkach?
Tak, zarŏz po wykopkach grōb ma to wesele.
Mōj to zawsze gŏdŏ, że dziocha to towar niy do trzimaniŏ. To tyż mŏsz, widzisz, co myśmy narobili? Widzisz? No.
I co?
No to jak już tak musi być, to jakoś bydzie, no ale to ôni by musieli już iś na zapowiedzi, bo wiycie, jak nasz ksiōndz, ôn potym, ojeju, jak ôn sie buldoży, jak ôn sie pluje, co to tak nŏgle, co tak nŏgle, nŏgle to po diŏble. Wy mŏcie swoje dziecka tamte żōnate, a ino wōm Stasiu zostoł. A my to piyrszõ Maryniã żynimy, to wiycie, to no. No to dali go, weźcie na tōm zgodę. Niech no.
Teściowie, na tōm zgodę wypijemy.
No, na zdrowie. Ale tyż żeście mocnōm zrobili, o Jezus.
Ej, bo jŏ żem tam wywōnchała.
Coście tam
Szukałam kany ôd mlyka. Kana przepadła. Gdzie ta kana, gdzie ta kana? Kiedyś zaglōndōm do kōmōrki, a tam coś za drzwiami je, poôbijane takie. Zaglōndōm, a no tak, ôni ze Stasiem już sie szykowali na to.
Na pies wylŏz i pół dupek. Dana moja Dana, Marysiu kochana, coś żeś tam robiła pod spódnickōm rana.
Ano po co mi sie żynić? Ano na co mi żōnaczka? Kupię sobie kilo kiszki, wtedy będzie wyżeraczka.
Uf!
Stop, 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 zatrzymujemy, zatrzymujemy. Proszę
A terŏz jedzcie, pijcie, moi mili goście, i ô zdrowie młodyj pary Pana Boga proście.
A młody pōn za gęsiami, jak to młodą ôcepniemy, to młodego wygonimy.
Policjantkiem powoli, czy matula pozwoli
wiōnuszek z głowy zdejmować, młodymu panu go dać.
Tam jest wyjście, wyjście.
Trzeba by to trzeba panią babkę wołać, czy ona pozwoli wiōnczek zdejmować. Idzie, idzie, idzie i już jest za progiem. Zdejmujcie wiōnuszek, zdejmujcie go z Bogiem.
A chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi.
Wyrażam wielki szacunek dla osób i środowisk, które pielęgnują i przekazują przyszłym pokoleniom dorobek minionych lat. Zdecydowanie należy do tego grona Zespół Obrzędowy Zaprośnianki, który już od ponad 30 lat organizuje imprezy z cyklu Kalendarium Polskie, takie jak Wigilia Polska, Spiżarnia, Karczma Polska, Zapusty, Wianki na oktawę Bożego Ciała, Gusła, Zmory i Upiory, Wesele czy Pyrczok. Zespół od lat doskonali swoje umiejętności i repertuar, ale również buduje więzi społeczne i promuje kulturę muzyczną wśród lokalnej społeczności. Wielka tu zasługa członków zespołu na czele z założycielką, kierowniczką i reżyserką panią Bożeną Zatką. Doceniając zaangażowanie i talent, z ogromną radością przyznaję dziś odznakę Meritis Pro Familia Zespołowi Obrzędowemu Zaprośnianki.
Naśpiewała, lepiej sobie nosa utrzyj, ano bo się usmarkała.
A no jak się usmarkała, to potrafię se uszyć, a ciebie ty, nasz drużba, trzeba rozumu nauczyć.
Prosili mie na wesele, jŏ poszedł, sadzili mie gołą dupą na ôsek. Zamiast jŏ se na weselu podrygać, musiołem se z tyłka ôsek wyzygać.
Ale dziękujemy, dziękuję, że mamy taką duszę tutaj u nas, jak pani Bożena, która to wszystko spisuje, te wszystkie zwyczaje, tradycje, obrzędy i zapamiętuje. No i tutaj wszystkim aktorom, uczestnikom, artystom, tak, z zespołu, już nie boję się tego użyć słowa, bo było przeuroczo.